Cześć, tu Kinga, witam Was dzisiaj na kanale Ekokreatywna. I będę Wam dzisiaj pokazywać rzeczy z haula lumpeksowego, czyli z moich zakupów w second handach. Dzisiaj pokażę Wam zakupy, jakie zrobiłam w Gdowie. Głównie w sklepie Joy, na takiej bardzo lekkiej wyprzedaży. Jeszcze w drugim sklepie, ale tam to dosłownie jedna rzecz była. Więc tutaj macie teraz migawki, jak tam kupuję właśnie w Joyu. Prócz tego, oprócz tych perełek, które zobaczycie też oczywiście w stylizacjach, które będą brać pod uwagę też nowe trendy, no i w ogóle jak dobrze dla sylwetki się ubierać, bo ja też zwracam bardzo na to uwagę, oprócz materiałów, żeby były naturalne, dobre, dobrej jakości, na to też, żeby ubrania dobrze leżały. Wybieram takie kroje, które właściwie na wszystkich sylwetkach wyglądają nieźle. Także zapraszam już na ciąg dalszy i pokażę Wam też produkt, rzecz, którą kupiłam na specjalną okazję, która jest takiej też niszowej marki i tak jak mówiłam, będę Was zachęcać do korzystania z usług takich właśnie mniejszych, niszowych firm, może odrobinę droższych, ale za to super jakościowych, ciekawych i nie jest to żadna współpraca, tylko moje testy, to co ja wypróbowuję i Wam pokazuję tutaj, żebyście mieli pojęcie, jak wygląda ten rynek firm niszowych, firm slow fashion. Jeżeli Wam leży na sercu ekomoda i ubieranie się zdrowe dla nas, odpowiednie szukanie swojego stylu, takiego, który jest dla nas najlepszy, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, bo myślę, że będzie warto i jest to też dla mnie ogromne wsparcie. Oczywiście bardzo proszę, polubcie filmik. No to lecimy. Zanim przejdę do zakupów z lumpeksów, to pokażę Wam przepiękną suknię po prostu, którą kupiłam od jednej firmy, którą możecie znaleźć na Instagramie i pokażę Wam tam screena razem z nazwą. Jest to taka firma, która sprowadza rzeczy z lnu, z dobrych materiałów. Kotek mi tu miauczy, wybaczcie. Kituś. No już, już, już. <laughs> Jest taka troszkę starsza kotka i już ma takie problemy trochę też, wiecie. Takie typowe dla starszych kotów. Um, kupiłam tą sukienkę, jest sto procent lento. A i słuchajcie, oni wprowadzają ubrania szyte właśnie z dobrych materiałów i z takimi słowiańskimi klimatami. No i właśnie na tak, tego typu koncert potrzebuję, potrzebowałam sukienki. Szukałam naprawdę długo tej sukienki, zaraz Wam jeszcze opowiem o drugiej firmie, w której też znalazłam piękne rzeczy. Tylko akurat tutaj konkretna rzecz, na konkretnie na moją sylwetkę i tak dalej. No i naprawdę jestem przezakochana w tej sukience. To jest naturalny len, pokażę Wam kolor. Zaraz Wam pokażę też przebitki innych, innych rzeczy. To jest naturalny, niebielony len.
Ogólnie chodziło o to, żeby nie było to stricte strój ludowy, tylko z inspiracjami ludowymi. No i tutaj mamy hafty, y, takie właśnie słowiańskie, tutaj z naszego rejonu, kwiaty, prawda? Krój jest może taki trochę bardziej wschodni, lekko taka wschodnia koszula, ale te rękawy robią robotę. Można do tego dołożyć jakiś polski wianek, czy nawet inny element, chustę. Zaraz Wam pokażę stylizację. W każdym razie, no, y, mają też przepiękne rzeczy, więc y, rzeczy z lnu, wiadomo, bawełna, len nie są tanie, to są jeszcze haftowane rzeczy, ale za to jaki to ma klimat, słuchajcie, wystarczy mieć taką jedną bluzkę albo sukienkę w takim polskim klimacie, nawet jak jedziecie gdzieś na, wa- na wakacje za granicą, żeby tak zaprezentować nasz kraj, naszą kulturę. Może ktoś Was zaczepi, zapyta, skąd takie piękne hafty, skąd takie piękne wzory słowiańskie nasze, polskie, z tej części naszej świata. Nawet taka bluzka do jeansów, tam są na przykład takie bluzki fajne, bawełniane z haftowanymi rękawami, super by wyglądały też do czy do lnianych spodni, czy do jeansów, czy do krótkich spodenek. Krótsze sukienki, takie bardziej na co dzień, prawda? Bo to jest taka suknia, którą ja potrzebuję naprawdę na taki dość duży koncert. W takim temacie właśnie chciałam się ubrać. A więc ona musi taka dostojna, długa. No i zobaczcie w stylizacjach, jak ta suknia wygląda. Mnie się bardzo podoba. Będę musiała pod nią mieć halkę jedwabną, ponieważ ona odrobineczkę, wiecie, to jest len, to nie jest ym, nawet bielony czy taki ym, ym, wydelikacany len, tylko taki normalny len i on ma takie tendencje minimalnie gryzie, no i y, też jest lekko przejrzyste, więc no, nie, nie wypada mi być lekko przejrzysty. Zachęcam Was, jeżeli macie, chcecie sobie kupić coś takiego oryginalnego, to może warto zajrzeć do tego typu sklepów, firm. Um, opowiem Wam jeszcze, bo szukałam innej sukienki. Odwiesimy tą, którą Wam tam pokażę na ekranie. Przepiękna ona była biała, z tak, takiego białego lnu, bardzo elegancka, bardzo fajna. No i sukienka niestety okazała się nie być w moim rozmiarze, mimo że to był najmniejszy rozmiar, troszeczkę tam rozmiar nie spasował mi, więc po prostu stwierdziłam, że, że nie. Ale bardzo, bardzo podobała mi się ta suknia i też bardzo fajna firma, słuchajcie. Nawet miałam przyjemność rozmawiać z panią, która jest właścicielką tej firmy, ją kieruje i naprawdę super, super firma z taką ideą właśnie szerzenia tych, tych naszych wzorów tutaj słowiańskich, tych, tej kultury słowiańskiej. I to jest bardzo fajne i myślę, że warto, warto tak czasem wrócić do korzeni, być dumnym z tego, że jesteśmy stąd, że jesteśmy Słowianami, że mamy te, tą, te swoje folkowe wzory takie typowe. No i e, naprawdę też fajny sklep, polecam Wam sklep Sławna. E, dużo rzeczy tam fajnych znalazłam. Akurat e, szukałam konkretnej rzeczy na konkretny cel, ale Gdyby to była inna okazja, to pewnie wybrałabym tam mnóstwo rzeczy, bo przepiękne po prostu są. Także zajrzyjcie koniecznie. No i słuchajcie, to jakby na dzisiaj tyle, jak chodzi o moje takie zakupy i rekomendacje. Zupełnie za darmo. E, myślę, że będzie super na koncert ta sukienka. A teraz pokażę Wam rzeczy, które kupiłam w lumpeksie. I pierwsza rzecz to jest kombinezon, który sobie zostawiam. Z bawełny sto procent, jest to H i M. Pewnie z jakichś starszych kolekcji. Naprawdę fajny, w takim stylu trochę safari, ma fajne guziki, do tego buciki, tam mierzę w panterkę, jakieś takie naturalne akcesoria w kolorach właśnie takiej natury, w kolorach takich typowych dla safari, beże, brązy, będą super wyglądać. Super, bo wybieram się na taki krótki wyjazd wakacyjny, bardziej tropikalny, więc naturalne materiały i takie cienkie bawełny będą ekstra na to. Dajcie znać, jak się Wam podoba. Kolejne rzeczy dla mnie, bo polowałam na takie właśnie rzeczy na tego typu wyjazd, żeby były sto procent jakaś bawełna czy len. No i super bluzkę upolowałam właśnie w Joyu. Rozmiar S, Lindex. I to jest taka bawełna w takie malutkie kwiatuszki w super kolorze, bo ma i beż, i krem, i fiolet, który jest dla mnie rewelacyjnym kolorem. Świetne te rękawy są, słuchajcie. No mierzę Wam tą bluzeczkę po prostu do spodenek, które są troszkę za duże, ale są z lnu, więc je zostawiam. Też z H i M-u, słuchajcie, są te spodenki. Super krój, bardzo taki luźny, wakacyjny. Nawet można by w nich pływać, jakby ktoś chciał. Jak ktoś na przykład nie lubi sztucznych kostiumów, <laughs> tak jak ja. A nie, no mam jakieś tam kostiumy, ale w takich spodenkach można nawet i by wejść do wody. Len sto procent, taki jasny beż, krem melanżowy, super luźne spodenki. Właśnie, wiecie co, trochę fajnie, trochę cieszę się, że są takie trochę za duże, bo są zmarszczone i nie są takie przyległe. Mogłyby być emki, ale fajnie, że są luźne, że nie, nie, nie lubię teraz takich obcisłych rzeczy, jak już to mówiłam zresztą. Także ten komplecik też mi się udał, słuchajcie. Teraz coś już, co nie będę zostawiać, bo kolor jednak nie do końca jest mój, ale jest to piękny sweter ręcznie robiony z alpaki, słuchajcie. I ma cudowny kolor, jak to komuś jest dobrze w bardziej ciepłej urodzie i z takimi szerokimi rękawami na końcu. No prze, przepiękna wełna. I mierzę Wam tutaj do takiej sukienki lnianej, którą Wam zaraz tu przypomnę. Jest oczywiście wszystko wyprane. Pamiętajcie, że ja zawsze wszystkie rzeczy piorę, sterylizuję i w ekośrodkach. Żadnej chemii tutaj takiej nie znajdziecie.
Wszystko bardzo ładnie pachnie, jest praktycznie w stanie jak nowy. Wiadomo, sweter samodziałowy to jest sweter samodziałowy. Tutaj się nie doszukujemy perfekcji maszynowej, tylko właśnie tego filu, tego wykonania ręcznego, takie drobne zgrubienia wełny, czy jakieś takie, wiecie, indywidualne cechy takich swetrów, ale jest piękny, piękny. Możecie pisać na maila modaekokreatywna małpa gmail kropka com. Słuchajcie, teraz y, sukienka. A mam dwie sukienki, zaraz Wam powiem dlaczego. Part dwa Copenhagen, sto procent len. Rozmiar trzydzieści osiem, myślę, że do czterdziestu nawet, bo to jest skandynawska rozmiarówka. I to jest super sukienka. Wiecie, jak drogie są sukienki z lnu. Niedługo Wam jedną też pokażę z firmy takiej właśnie instagramowej, bo właśnie testuję takie rzeczy dla Was, czy warto. Także czekajcie na ten filmik, niedługo już będzie w którymś. Sukienka sto procent len, piękny beż i słuchajcie, ona jest naprawdę fajna. Jest w kroju takim lekko dopasowanym, ona nie ma być obcisła, ona ma być taka opływająca sylwetkę i ma kieszenie i to jest rewelacyjne, nawet nie rozprute, więc ona naprawdę nie jest jakoś bardzo używana. Można sobie normalnie to rozpruć, bo to od nowości po prostu sobie ktoś nie odpruł kieszonki. Zamek z tyłu, bardzo, bardzo fajna rzecz. Ja tam Wam pokazuję też taki parciany pasek, który kupiłam, taki materiałowy pasek, też w tym lumpeksie i będzie w kilku stylizacjach, chyba też z tą sukienką. No super sukienka z krótkim rękawem. Len to jest bajeczka na lato. Bardzo Was namawiam, bo na mnie ta sukienka jest za duża, jak widać. Może być i z paskiem, i bez. Taka typowa M K, M K L K, niewielka L K. O, L K niewielka. Piękna rzecz, naprawdę. I od razu Wam pokazuję, bo już od jakiegoś czasu w sklepie miałam i nie wiem, dlaczego ta sukienka nie ma powodzenia. Taką sukienkę, identyczna sukienka, Part dwa, ta sama firma, ten sam rodzaj sukienki, sto procent len, trzydzieści cztery. To jest o dwa rozmiary mniejsze, w pięknym żółtym kolorze i tutaj widać już, że kieszenie mają być rozprute, bo normalne są kieszenie i też Wam mierzyłam do tego swetra. No i w ogóle pokazuję Wam tą sukienkę w stylizacji, też z paskiem, bez paska, ze sportowymi butami, z balerinami i tak dalej. Tutaj jest też mnóstwo możliwości. Z fioletową torebką, bo fiolet i żółty to są kolory dopełniające, które świetnie i ciekawie wyglądają razem. Przepiękny kolor, słuchajcie, jak jesteście trzydzieści cztery albo S-ką, tak jak widzicie, ja, ym, ja trochę schudłam, ale ja, ja mam typową S-kę teraz, y, i to, to jest dla mnie dobre, czyli to może być spokojnie na, Euro, na taką naszą S-kę, nie musi być to X S K. Y, po prostu one mają taki węższy krój, ale bardzo wygodne są. No i wiecie, len, w tym się nie spocisz, w tym będziesz się czuć sto procent komfortowo w ciele. Piękne dwie sukienki, identyczne w innych kolorach i w innych rozmiarach. Moi drodzy, i teraz właśnie ten pasek Wam tu pokazuję. Taki po prostu z materiału pasek od Bik Bok. I to jest bawełna ten pasek. Bawełniany z takim wzorkiem fajnym. Będzie właśnie w kilku stylówach.
On nie, on nie jest na żaden konkretny rozmiar, bo to jest napisane, że jeden rozmiar, bo to jest długie i to jest wiązane. To robimy sobie normalnie taki supełek z tego i, i okej. Okay. Bluzka, bluzka z bawełny od Veromoda i ona jest bardzo fajna. Myślę, że do M-ki, na pewno nie większa. Taka S K M K, chyba najbardziej na M K. Już Wam mówię tutaj, co jest na metce. Na metce pisze sto procent bawełna. Cieniutka bardzo bawełna i teraz bardzo modne są te bluzki w takim właśnie stylu z tymi, z tymi rękawami takim, zwłaszcza, że to jest tak cieniusieńki materiał. Zobaczcie, jakie to jest cienkie. To jest normalnie na takie mega upały super. E, piękna, bardzo ciekawy deseń, bardzo ciekawy wzór, fajna kolorystyka, no bardzo fajna taka tunikobluzka. Ona jest dość długa, więc można ją wsadzić do środka, jako że jest bardzo cienka, to nie będzie przeszkadzać, ale może być też właśnie do jakichś e, takich rybaczek, do wąskiej spódnicy z paseczkiem na wierzch. Super, bardzo, bardzo fajna, z takim dłuższym rękawkiem. E, naprawdę ciekawa bluzka, no mega jest. I kupiłam spodnie, słuchajcie, sto procent bawełna, nowe z metkami, rozmiar trzydzieści osiem. Dajcie znać, czy dobrze w nich wyglądam, czy są za duże jednak. Trochę są za duże, ale są, mają super szałwiowy kolor. Super kolor szałwi, słuchajcie, nowe Monki, firma Monki. I naprawdę no szok, sto procent bawełna, fajny styl, taki sportowy z tymi kieszeniami, bardzo fajny krój, szerokie nogawy. Nie wiem dlaczego one zostały nawet na tej mniejszej wyprzedaży, ale zostały, no szok. Po prostu szok, że nikt ich nie wziął. Naprawdę świetne spodnie i bawełniane. Mega kolor. Ja wam tam mierzę taką stylówę po prostu z tymi spodniami, tak na, trochę na sportowo. Ale no zastanawiam się, czy sobie nie zostawić, bo yy, fajne, naturalne spodnie, nowe. Tylko dajcie znać, jak w tym rozmiarze. Czy jednak mnie to nie przytłacza ten rozmiar, bo czasem szerokie spodnie już i tak są szerokie, więc może warto mieć je w swoim rozmiarze. Może ktoś z Was by chciał, ale w każdym razie no zastanawiam się nad nimi, <laughs> szczerze mówiąc. Słuchajcie, teraz w nawiązaniu do tych spodni, bo kolor podobny, piękną beżową kurtkę ze skóry kupiłam, M K, też będzie taka do czterdziestki, Pulse Jeans, fajna firma, to jest typ ramoneski typowej, bardzo mięciutka skóra i zobaczcie, jaka ona jest nóweczka, to jest szok. To jest czyściusieńkie. No ta kurtka, słuchajcie, jest jak nowa, to jest niewiarygodne.
Puls jeans z takim lekkim, beż z takim lekkim odcieniem kaki. Taki lekko zielonkawy odcień beżu. Piękny, bardzo piękny. Naprawdę mięciutka skóra. Wow. Myślę, że to jest najlepsze na M-kę. Naprawdę bardzo mi się podoba ta kurtka. Jest na mnie za duża. Tak czy inaczej bym, bym nawet się zastanawiałam, czy sobie jej nie zostawiać, bo... Ale zobaczymy, bo ja mam <laughs> trochę ciuchów, wiecie. A nie chcę już teraz gromadzić bez sensu ciuchów. W każdym razie super mięciusieńka, czyściutka, jak nowa kurtka z mega skóry naturalnej, więc wszystko tam jest napisane zresztą. Fajny jest też, że tutaj jest taki lekko ciemniejszy paseczek, taki fajny detal. Właśnie dobre marki mają te detale. Zobaczcie, tu jest takie logo na kołnierzyku. I w ogóle ten kołnierzyk jest w świetnym takim kroju, takim jakby kwadratowatym. Mega rzecz, słuchajcie. No i na koniec chcę Wam pokazać ym, kurtkę dla Wiktora, którą kupiłam od Explore, L K. Świetna kurtka, taki anorak wkładana przez głowę. W ogóle ma super systemy, bo ma rozpinane wszystkie szczelne zamki, sto procent wodoodporna, ze skórzanymi wykończeniami, więc to jest naprawdę jakość. Rozpinana tutaj i od góry w pachach, i, od, i, i dół rozpinany, także łatwo zdjąć. Tu ma taką kieszeń kangurkową, które, do której można rzeczy sobie włożyć. Super, mega kurtka. Tutaj, tutaj brakuje końcówki, ale to, to jest pikuś tak naprawdę, bo co to ma za znaczenie. Stan idealny, słuchajcie. Szok. Naprawdę fajna, ja ją włożyłam, bo Wiktor nie miał czasu. Ma swoje tam um, zobowiązania, a ja tymczasem mierzę dla Was tak po prostu tą kurtkę, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Super, super zdobycz moim zdaniem. No i tak, kochani, na dzisiaj to tyle. Moja rekomendacja i moje zakupy. Piszcie jak najbardziej, jeżeli nie, nie będzie to od razu natychmiastowa wysyłka, to się nie gniewajcie, bo mogę być akurat na krótkim wyjeździe, ale możecie sobie pisać, rezerwować, nawet odkładać na dłuższy, kilku tam dniowy czas, także nie ma żadnego problemu. Zapraszam Was na małe media, bo oczywiście skróty, shortsy się pojawiają na Instagramie eko kropka kreatywna i na Facebooku oraz też na TikToku małpa moda eko, jak również shortsy na YouTube. Też Was na nie zapraszam. Kochani, pozdrawiam serdecznie. Bawcie się dobrze, odpocznijcie trochę chociaż w to lato, kto może. Buziaki, papa, do zobaczenia.